Hej, cześć, witam serdecznie. Nie, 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 czekajcie, jeszcze nie witam. Hej, cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zupełnie w innych warunkach, nie ma upału, <laughs> nie ma słońca. Nie, słońce jest nawet, ale jest zimno. I może Wam się wyda, że są to dosyć dziwne okoliczności, jak na to, co chcę Wam powiedzieć, ale zaraz się wszystko wyjaśni. Chcę tutaj dzisiaj zaprosić wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na kolejne już regaty youtuberów, na trzecie żeglarskie Mistrzostwa Polski. Impreza odbędzie się w tym roku, główny wyścig 13, także kto ma pecha, to niech uważa. Kto wierzy w przesądy, ten ma taką szansę, że może szwagrom się nie poszczęści, bo będą mieli 13 pecha i nie obronią tytułu. Natomiast serdecznie wszystkich zapraszam już od 12 do 14 maja, oczywiście 2017 roku, tutaj do Węgorzewa, do Róży Wiatrów, do naszego ośrodka. I w piątek spotykamy się, zjeżdżamy się, już pierwsi chętni będą mogli trochę pożeglować, natomiast na pewno wieczorem ognisko, tak jak zwykle, fajna zabawa na pewno będzie, także no nie muszę Wam chyba mówić, wszyscy, którzy byli, to wiedzą, jaka jest atmosfera. W sobotę 13 od samego rana mocno zaczynamy. Mam nadzieję, że będą co najmniej dwa wyścigi, z czego jeden długo, naprawdę długodystansowy. No i teraz pytanie, dlaczego ja Was zapraszam na tę imprezę, tak stojąc pośrodku niczego, pustego pola. Otóż przyjrzyjcie się dokładnie. Myślę, że to teraz widać. Jesteśmy dokładnie w miejscu, gdzie zarówno w pierwszym, jak i w drugim roku, w pierwszej i w drugiej edycji regat zaczynały się nasze regaty. I właśnie tutaj z jeziora Święcajty, z samego jego środka, z miejsca, gdzie będziemy w tym roku również startować, serdecznie Was zapraszam. 12-14 maja 2017 roku. Mam też ogromną nadzieję, że dołączą twórcy innych kanałów. Zapraszam do relacji, do oglądania relacji z regat, których jest bardzo dużo. Wszyscy youtuberzy, prawie wszyscy nagrali swoją wersję relacji, nagrali jak to widzą. Wszystkie szczegółowe informacje znajdziecie już niebawem na naszej stronie regaty youtuberów /roza.pl. To z pamięci, ale to pewnie będzie link w opisie. A co więcej, to już w następnym filmiku. Dzięki wielkie, jeszcze raz zapraszam, cześć. Przepraszam pana! Szwagier?
Bartek?
Film nagrywam akurat.
<laughs> Mistrz Polski wśród youtuberów, mi to się należy.